Witajcie bardzo serdecznie, ja nazywam się Dawid Filipek z Detailing Crew Warszawa. Dzisiaj Wam zrobię unboxing y, alternatywy dla Ibrida z Rupesa, y, czyli Liquid Elements y, A tysiąc. Mamy właśnie takie pudełeczko, bardzo fajne. Widać, że y, nie jest to jakiś taki kiczowaty, powiedzmy, karton. Naprawdę fajny, trwały. Y, no w sumie niemiecka technologia, czy jakoś tak. Wszystko zapakowane. I bum! Mamy też bardzo fajny futerał. Naprawdę nie spodziewałem się, że będzie w zestawie. Myślałem, że trzeba będzie dokupić, jak do większości yy, maszyn polerskich. Oczywiście zamek, suwak yy, z dwoma tymi końcóweczkami. I co nam się ukazuje? Ukazuje nam się yy, instrukcja. No niestety instrukcja jest po niemiecku, ale też nie ma się co dziwić. Ja zamówiłem tą maszynę yy, prosto, może nie z fabryki, ale z firmy, która, no powiedzmy ze sklepu detailingowego, tak, niemieckiego. Nie mogłem się doczekać. Z tego co wiem, firma Lare też ogłosiła pierwszego kwietnia. Pamiętajcie, że to jest Prima Aprilis, nie wiem, czy to będzie prawda, ale ogłosili, że wprowadzą dokładnie taką samą maszynę. Co ciekawe, porównałem sobie zdjęcie tej maszyny, którą Lare dodało na swój fanpage, z maszyną właśnie tą, którą ja tutaj mam. No niczym się nie różni praktycznie, także możliwe, że wezmą od tego samego producenta tą samą polerkę. Dobra, nie przedłużam i pokazuję Wam, co tutaj mamy. Może zaczniemy od mniej ciekawych rzeczy, <coughs> a mianowicie ładowareczka. Jeśli chodzi o plastik, bardzo fajnie wykonany. Nie będę próbował z gryzem, ale naprawdę kabla jest też w miarę spoko. Także to jest, to jest na pewno na plus, że nie jest jakaś taka chińska typowo, że plastik się już rozpada od samego patrzenia. Dwie baterie. Może nie są mega mocne, ale myślę, że też na tej polerce nie pracujemy bardzo długo, tylko to są, to jest polerka do y, tak naprawdę jakichś tam zakamarków, y, no takich pierdół typowo, sami o tym dobrze wiecie. Y, dwie baterie, tak jak mówiłem, naprawdę fajna sprawa. Porównując do Ibrida, nie wiem, czy ma dwie baterie, ale ma możliwość podłączenia y, do sieci y, bezpośrednio, tak? No to jest na pewno dużym plusem, choć y, powiem szczerze, że wolę używać nieraz naprawdę samej elektryki, tak? Czyli bateria bez podłączenia do sieci. Także no myślę, że jakby tutaj był kabel normalnie, żeby można było podłączyć do tej polerki, to bym tego nigdy pewnie nie użył. Wy tak samo na sto procent. Dobra, co mamy dalej? Kolejną fajną rzeczą są adaptery.
adaptery, gdzie polerka y, ta może mieć skok trzy milimetry dual action i skok y, dwanaście milimetrów, już jest założony w sumie na polerkę, zaraz Wam pokażę. No i co? Rotacja. Czyli mamy dwa w jednym. Y, ściągamy sobie adapter, mamy sam ruch rotacyjny. Czyli znowuż y, to jest taka, powiedzmy, alternatywa dla Proxxona. Mm, no wiadomo, troszkę droższa, ale za tą cenę mamy maszynę dual action i rotację. Także to jest na pewno bardzo fajny, duży plus. To sobie odstawiam. <clears throat> Co mamy dalej? Yy, w zestawie był tylko jeden talerz. Ja mam o tyle szczęścia, że kupując sobie kiedyś maszynę dual action, powiedzmy, nazwijmy to tak, na powietrze, yy, miałem dwa talerze, z AliExpress oczywiście to była maszyna, yy, pięćdziesiąt milimetrów i siedemdziesiąt pięć, z tego co pamiętam. I bardzo fajnie, bo jest ten sam gwint. To jest chyba gwint M sześć, z tego co... Tak, M sześć dokładnie. I pasuje, także naprawdę super, bo będę miał trzy talerze do tej polerki, już sobie nawet ją testowałem dzisiaj i założyłem sobie tą większą talerz i naprawdę super wszystko się spisuje. Także to mamy tak, możecie nawet zobaczyć, że zakręca się idealnie, powiedzmy, nie do końca, ale zakręciłem. No i ten też się wkręca, także to jest super plus. Dobra, w zestawie jeszcze mamy <clears throat> dwa klucze. No wiadomo, no trzeba użyć klucza, żeby dokręcić adaptery i tak dalej. Także to jest y, na pewno potrzebne. Mamy też y, konfirmat, imbus, kto tam jak ta, na to mówi. Jeszcze nie, nie ogarnąłem, do czego to jest, ale myślę, że kwestia czasu i, i to sobie wszystko ogarnę. Y, jedynym minusem <laughs> w sumie dla tych kluczy było to, że nie było w ogóle kompletnie tutaj dla nich miejsca. Były sobie schowane do instrukcji, tak? A one się zawsze będą przydawać. Także instrukcja idzie, powiedzmy, pod <clears throat> całą tą piankę, no bo mi nie jest potrzebna na co dzień. A tutaj sobie po prostu powycinałem sam nożykiem, żeby sobie wkładać te klucze i mieć zawsze je, powiedzmy, pod ręką. No i co? Zaczynamy teraz tak naprawdę od e, głównego sprzętu, który nas najbardziej interesuje. Rozpakowywując tą maszynę, no zobaczyłem pierwszą jedną taką negatywną rzecz, oczywiście bzdura, totalna bzdura, ale naklejka sobie gdzieś tu odchodzi. Nie wiem, czym to spowodowane, gdzieś może coś leżało, no nie mam, nie mam pojęcia, ale naprawdę to jest bzdura, tak? <coughs> Dobra. Teraz mamy założony... Aha, no tak, yy, muszę rozkręcić, bo nie pokażę wam bez... To musicie chwilkę poczekać.
Tutaj trochę ciasno jest właśnie z adapterem dwanaście milimetrów i z osłonką na ten adapter. No wiadomo, nie musimy tego zakładać, ale ja tam wolałem sobie założyć. Także mamy osłonkę, która nam powiedzmy zabezpiecza przed tym, żeby gdzieś tam sobie powiedzmy ręki nie włożyć i, i żeby nas tam gdzieś kurczę lekko nie walnęło. No i to jest adapter, ten dwunastomilimetrowy. No jest na pewno większy niż trzy milimetrowy. Fajna sprawa, że są dwa, także można powiedzieć, że hologramy nam nie straszne. Założę sobie teraz y, może ten mniejszy adapterek i zaraz Wam uruchomię maszynę, jak ona sobie działa, czy jest głośna, czy się zacina. Także wkładam baterię, tylko nie wiem, którą ładowałem. I co? Mamy oczywiście y, regulację obrotów do y, pięciu poziomów. I wszystko sobie elegancko tutaj działa, to pokrętło. Plastik oczywiście maszyny też jest naprawdę w bardzo fajnym, powiedzmy, wykonaniu. Nie jest jakiś plastikowy, <laughs> czyli plastik nie jest plastikowy, <laughs> dobra. Powiedzmy nie jest chiński, tak? Tylko jest dobrze wykonany. Główka jest metalowa, polakierowana na czarno. Długość całej maszyny zaraz Wam zmierzę, ale najpierw powiedzmy uruchomię. Będzie to na pierwszym biegu. No jest cicho. Prawda, nie jest jakoś głośno. Na drugim też w miarę. Dopiero tak naprawdę od trzeciego biegu yy, zaczyna się jakiś tam lekki hałas. Czwarty i piąty. Co do y, może wibracji, które przenoszone są na maszynę, no to są odczuwalne, lekkie, ale na pewno to nie przeszkadza y, podczas pracy. Wiadomo, że nie pracujemy powiedzmy no tak tą maszyną cały czas, tylko to jest taka dodatkowa maszyna do jakichś tam pierdół. Yy, co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Miałem zmierzyć, tak? Nie wiem, jaką długość ma Ibrid. Ta ma trzydzieści pięć i pół centymetra i naprawdę fajnie leży w dłoniach. Jedynie co to, jak zauważyłem, jak sobie ją powiedzmy już wcześniej testowałem, to nie jestem pewien do końca, czy przycisk, który tutaj jest w tym W tej, w tej klapce yy, dobrze działa, ponieważ były momenty, gdzie ona mi jakby stawała. Myślałem, że może to jest problem baterii, że jest nienaładowana. No sprawdzę na pewno ją, w zasadzie zaraz ją zobaczycie yy, w akcji. Yy, ja sobie, kurczę, podładowałem, je, podładowałem jedną baterię i do końca nie wiem właśnie, która jest w stu procentach naładowana. Może założymy też talerz, żebyście zobaczyli, jak to sobie współgra. Ja jestem, powiem wam, że mega zadowolony z y, tych moich pierwszych odczuć, testów małych, gdzie sobie musiałem coś tam podrobić. No to naprawdę, jestem mega zadowolony, ze względu na to, że ta maszyna kosztowała mnie dwieście piętnaście euro, czyli około dziewięćset pięćdziesiąt złotych razem z przesyłką z Niemiec. Yy, pro-, producent, sprzedawca deklarował, że wysyłka samej polerki będzie trwać do dwóch tygodni. No to sporo czasu, tak? Ale się już jakoś tam nastawiłem. Sama przesyłka z Niemiec do Polski będzie tydzień. Ale dało się to ogarnąć. Zamówiłem pierwszego kwietnia i w zasadzie w piątek, yy, który to był, dwunasty czy trzynasty? No powiedzmy, że gdzieś wtedy yy, polerka dotarła. Możecie zobaczyć, że może na pierwszym biegu, bo będzie... O, widzicie? Ma jakieś takie... A nie, jest na zero. <laughs> Działa świetnie, naprawdę. Ja jestem mega zadowolony, bo to nie są duże pieniądze, a na pewno nam ułatwi pracę w przeróżnych tych zakamarkach, tak jak wcześniej Wam mówiłem. A co, teraz sobie lecimy do testu. Jeszcze szybkie zbliżenie na karteczkę, na tą informację, która jest tutaj wklejona. osiemdziesiąt watów mocy, bateria dwanaście wattów, obroty od dwóch i pół tysiąca do sześciu tysięcy i dysk, który można zamontować, to jest półtora cala, czyli jakieś trzydzieści, trzydzieści osiem milimetrów i yy, te dyski, może nie dyski, tylko adaptery trzy i dwanaście. Jedynym, może nie mankamentem, ale taką negatywną opcją, rzeczą w tej, w tej, w tej maszynce to jest akurat no to pokrętełko, które gdzieś tam lekko się y, rusza, góra, dół, mimo że dobrze działa, powiedzmy, okręcając się, ale w bok, w górę, dół właśnie gdzieś to tak sobie skacze. Także tutaj jest y, jakiś tam minusik. A i zapomniałem wam dodać w sumie o diodzie, która <clears throat> sygnalizuje, że polerka jest uruchomiona.
I myślę, że jakby się też bateria rozładowała, to tym samym nam yy, powiedzmy odpali, tylko że czerwoną diodą, bo już coś tam wcześniej widziałem. W sumie Wam jeszcze chcę pokazać, jak odpina się baterię, żebyście też, jak zamówicie sobie tą maszynę, byli zadowoleni. Wychodzi ciężko, widać już jakieś pierwsze rysy yy, na tym plastiku od baterii. Nie wiem, czy zobaczycie mniej więcej gdzieś, kurde, nie mam ostrości. Wkładanie też trochę ciężkie, ale mówię, to się wszystko pewnie wyrobi i, i będzie elegancko. Cóż więcej, logo Liquid Elements. E, może Wam z bliska zrobimy taki szybki oględzinki, jak to sobie wszystko wygląda. Możecie zobaczyć, że naprawdę maszyna jest w bardzo, bardzo fajnym wykonaniu, także ja na pewno Wam polecam. To zaczynamy teścik. Będę robił grill, czyli black piano. Naj, najgorszy koszmar detailerów tak naprawdę. Używam białej gąbki z nata, czyli ostro tnącej, pasty z Rupeza żółtej, czyli tam średnio, średnio tnącej. I, i, i zobaczymy, jak to sobie będzie miał efekt. Zrobimy pół na pół pierwsze żeberko. Myślę, że różnica jest, choć nie wiem, czy będzie yy, zauważalna. Pokaż mi. O, pewnie zobaczycie teraz. Tu jest odcięcie. Tu mamy przed, tu mamy po. Ładnie się błyszczy. Tu jest bardziej taki siwawy, z osadem jeszcze wodnym. Także do takich rzeczy yy, bardzo fajna sprawa. Panie i panowie, przedstawiam wam zajebistą alternatywę dla Ibrida, który kosztuje trzy razy tyle. Także zapraszam was do zakupu. Mogę z czystym sumieniem wam polecić tą maszynę. Jest bardzo dobrze wykonana, tak jak wam mówiłem wcześniej. Super się sprawuje.
Robiłem sobie teraz w zasadzie cały grill, zeszło mi to mniej więcej około dziesięć do piętnastu minut. Yy, dokładnie z zegarkiem nie liczyłem czasu, ale yy, nie zacinała się, także yy, to, co Wam mówiłem na początku, że się wyłączała, to prawdopodobnie było spowodowane tym, że yy, była nie do końca naładowana yy, bateria. Naładowałem sobie przez noc, wszystko fajnie, elegancko działało. Yy, co najlepsze, yy, maszyna się, powiedzmy, nie zawiesza, nie spada z obrotów, także cały czas pracuje na obrotach, które tutaj sobie zadamy na tym pokrętełku, także naprawdę yy, zamawiać, zamawiać, yy, bo fajna rzecz, a naprawdę może nam ułatwić tylko yy, pracę. Także dzięki bardzo za oglądanie i na razie, cześć!